Oglądanie chyba.
No już włączyłam.
A co włączyłeś?
No nagrywanie.
No co to kurwa, to jest coś zespół ty.
Nagrywanie. To może się zacznę obnażać, a ty... A
Ty, co to jest?
nie nagrałeś tego, jak zjadłem pająka?
Nie, już są nogi.
Zjadłem pająka prosto z kolana. Pewnie gdzieś tam lata po brzuszku i rodzice szukają jednego pajączka.
O kurwa. Ciebie pojebało już.
Ty, a później będę te robił kurwa te klocki owinięte w pajęczynę. Ty. Będę jak kurwa człowiek pająk, zamiast ręki to będę pajęczyna będzie kurwa lecieć ty. Po muszli kurwa. Ty, ktoś zabrał muszlę. Nie, sorry, to moja pajęczyna. Ona się trudno spłukuje.
O kurwa.
Nie.
Zamknij się kurwa.
Na swoich nie szczekają, a chudro?
Bo.
Mam do ciebie wstać?
Nie masz na swoich? Nie kurwa, dojebie ci kurwa. Kurwa, kurwa.
Będę są na najwyższym poziomie, ziom.
Kto tu jest menelem?
Co tam panowie ciekawego pijecie?
Kto tu wie, co nie wie?
Co robią menele ogrodowe?
Co robią menele ogrodowe?
Menelem być.
Menele ogrodowe bawią się kurwa cały czas!
Menele ogrodowe się obnażają.
Piją Blackthorna, czyli czarnego kurwa, czarny ten, jak Blackthorn to jest topór, nie?
Topór, nie? Chyba.
No. Topór, no.
Czarny topór.
Czarny topór, kurwa, cider. Pić kurwa ice cold filtered. Jest kurwa
Ja może zdechnę, ale pająk w
Filtret.
zimne lodowaty filtr.
moim brzuchu będzie cały czas żył. On będzie się rozmnażał. Z mojego ciała wyjdą pająki.
Come on boy, come on.
Owinęłam się siecią pająków. Zobaczyłam, kurwa, pająka. To byłam ja, to była.
Kurwa, menelu.
Dawaj mi to, jak ona ma? Jak ona ma ta dziewczyna na imię, ta co kurwa biega nago po parkingu?
Ramona Rej.
Ramonę, dawaj mi tu Ramonę, kurwa, na stronę.
No, na stronę.
Pokażę jej swój
Pokażę jej kurwa moją trąbkę.
Pokażę jej Andrzeja, nie?
Zaproszę ją na solówkę. Mikrofon już jest włączony, ty. Pokazujemy, kurwa, fantazję. Pająki wychodzą mi. Kurwa.
Co za mel.
Kurwa.
Co za ogrodowy menel.
Ogrodowe menelstwo.